Cześć, jestem Ares, Aresun, Aversus. Jest to pierwszy jakikolwiek film na kanale, więc musi być krótki wstępnie. Nie będę bawił się w profesjonalny kanał, harmonogram filmów, Instagram i tak dalej, bo dla mnie jest to po prostu niepotrzebne, przynajmniej na tym poziomie. Wszystko, co tu wrzucam, bądź w przyszłości będę wrzucał, to moje przeżycia, doświadczenia i humor. Jeśli ktokolwiek z Was chce ze mną pogadać, podzielić się wrażeniami, no to po prostu niech napisze w komentarzu, zawsze postaram się pomóc, yy, pogadać. A teraz zapraszam na pierwszy film z gry, która dla mnie jest najstraszniejszym tytułem, jaki powstał. Ale generalnie jest, no, jest strasznie po prostu. Muszę się psychicznie na to nastawić, przygotować. Ale dobra, może będzie dobrze. No i się zaczęło. Już yy, katastrofa. No już generalnie w mojej głowie to już jest katastrofa, jak myślę, że mam w to grać.
Launch in three, two, one.
Ja nie mogę. Odpalanie, trzy, dwa, jeden, lecimy. Boże, jak ja w to dawno nie grałem. Nie wiem, nie znam generalnie fabuły kompletnie, chyba się na jakiejś wyspie rozwaliłem. Wyspie pokrytej wodą. Mój największy lęk się spełnia. Już w pierwszym materiale tak naprawdę, także się fajnie dzieje. No i się rozwaliłem. Wszystko się pali. Może nie będzie tak źle, nie? Może, może ja tylko sobie tak tłumaczę, że nie wiem, zresztą. Dobra, mamy gaśnicę, także gaszę to szybko. Dobra, gaszę tutaj, nie wiem, może nie będę na te, te sprzęty lał tutaj. Aha, no i generalnie... A dobra, jakiś samouczek mam. Nie, co to jest? Aha, jakiś tryb awaryjny, uruchamianie. Wczytywanie, jest tlen.
You have suffered minor head trauma. This is considered an optimal outcome. This P D A has now rebooted in emergency mode with one directive: to keep you alive on an alien world.
Aha, okej, to jest mój ekwipunek, jakieś schematy. Kompletnie nie wiem, co się dzieje.
Please refer to the databank for detailed survival advice.
Latarka, nóż, flara, konstruktor baz, kapsuła, baza danych, dobra.
Good luck.
O Jezu, dobra, wyjdźmy na powierzchnię. Jezus Maria, mnie już coś się robi, nie? Jak ja na to patrzę. Ja pierdzielę. Ja nie wierzę, co ja tu robię.
The Aurora suffered orbital power failure.
Ja nie wierzę w to, nie?
Cause unknown.
Przecież ja nie, nie, nie ruszę się stąd nigdzie tutaj.
Zero human life signs detected.
Nie, mi się słabo robi autentycznie. Dobra, nie. Nie, spokojnie, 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 Ares. Trzeba zachować rozsądek. Dobra, wyjdźmy sobie na dół.
Wyjdźmy sobie na dół, spokojnie, nie, nie może być tak strasznie, nie? Spokojnie, Ares, dobra. Mamy pierwszą styczność, pierwsze dźwięki. Mnie te dźwięki wcale nie, e, nie, nie sprawiają mojej radości. No dobra, nie wiem, jakiś mamy fragment, więc ja sobie to podniosę. Aha, mogę rozbić, okej. Okay. To jest generalnie moja pierwsza taka większa styczność e, z tą grą. Ja generalnie nienawidzę gier podwodnych, to jest dla mnie masakra. Ja nie mogę. Dobra, jakiś tlen mam tutaj, okej. Mam wodę. Nie, nie wygląda to tak strasznie, szczerze mówiąc. Więc tutaj mam jakieś... Nie wiem, co to jest tak naprawdę. Jakieś głębiny, jakieś dziury. Na razie jest jeszcze pokojowo. Na razie jeszcze się nie boję. Pewnie, pewnie będę się srał później. Dobra, jakieś grzyby. Tych grzybów też nie chcę za bardzo zbierać. No i zobaczmy, co my tu mamy tak naprawdę. Mamy jakieś uszkodzone radio, mamy fabrykator. Aha, dobra, to jest wytwarzanie, z tego co pamiętam. Uszkodzone systemy, drugorzędne schowek. Aha, flara, woda, jakaś kostki odżywcze. Grzyb, jakiś tytan. O, tytan. To tytan może nam się przydać. Tak, mam nadzieję taką. Już mi się myli escape tutaj. Okej, mam apteczkę, to też się przyda. No i dobra, lecimy na dół. E, lecimy na dół. E, tutaj mamy jakieś gówno. Ja nie wierzę, co ja robię, nie? Bo jakiś rów mariański tutaj mamy. Fajnie, fajnie. Ja to nie chcę tak daleko odpływać. O, mam jakąś płaszczkę, za, za chwilę do niej podpłynę. Mam jakiś złom. Mam paliwo. Aha, w tym, w tym paliwo. Aha. Aha, bo ty, dobra, to taki, taki jetpack. Taki jetpack, mogę tym coś takiego zrobić, okej. Mamy kolejny złom. E, kolejny złom. I w sumie, nie wiem, tlen mi się kończy, więc wypłynę szybko. Dobra. E, grzyby kolejne, ale to nawet ich chyba nie zbieram. Zastanawiam się, co to takiego tutaj, jakieś gówno takie pływające. O dobra, rybę złapię, bo chyba, chyba się da z tego obiad zrobić, tak mi się wydaje. Przynajmniej. Aha, nie, dobra, te małe mogę łapać. To z tego, co jeszcze kojarzę, kilka lat temu co grałem, to można te małe łapać, tylko że trzeba je najpierw złapać, ja w tym dobry raczej nie jestem. No dobra. Trzeba coś konkretnego porobić. Coś konkretnego. Dobra, o, udało mi się rybę złapać. Nawet fajnie ona wygląda, tak się mi rusza w łapie, pewnie mogę ją zjeść. Ja bym wolał ją właśnie sobie chyba przyrządzić. Dobra, tutaj się mniej więcej... O, mogę, nawet zasoby. Materiały podstawowe, tytan mogę wytworzyć, spoko. Wytworzyłem tytan. O, i mogę jakieś osobiste. Sprzęt. O, butla O dwa, gaśnica, rura, pływająca pompa. Ten to akurat nie wiem. Smażona żywność, dobra. Lecimy.
Lecimy, smażona żywność. Urządzenia nawodne, wodoszczelna szafka. Kurwa, nie chciałem tego robić. Ja nie mogę, dobra. E, tytan jeszcze raz zrobimy, bo chyba jakiś złom pozbierałem, to sobie tytan porobię. E, co to osobiste, sprzęt. E, dobra, butel te, też sobie zrobię. Z tytanu. No i git, żebym jeszcze wiedział, o co z tym chodzi, to by było jeszcze w ogóle super.
Acquired.
Mam jakąś teraz butlę, trochę mi się zwiększył ten tlen. Mam nadzieję, że mam też gdzie spać. Mam? Nie wiem, może mam, może nie mam. Jak nie mam gdzie spać, to się za- załamię. Co tu mamy? Mamy test obwodów nieudany, wszystko generalnie jakaś awaria jest. Mamy jakiś duży statek. Gdzie ja jestem, to nie wiem za bardzo. Dobra, Aurora doznała uszkodzeń kadłuba na orbicie. Powód nieznany. Doznano niewielkiego urazu głowy. Spoko. Zjem sobie tą rybę, którą sobie upiekłem. E, bumerang jakiś usmażony. Ile mam tych grzybów? Mogę je zjeść? Nie, nie mogę. To jest jakiś... Nie wiem, nie wiem co to jest nawet. Więc sobie je automatycznie poprzenoszę tutaj, bo ich zebrałem dupę dużo, nie wiem, z trzydzieści. Chyba się noc robi, tak mi się wydaje. Tych ryb tam nie złapię. Chyba. Albo je złapię, albo, albo nie wiem, albo może nie złapię. Jakieś tutaj mamy duże T. Dobra, z czego się robi nóż sur- survivalowy? To zacznijmy od tego. Tu jakieś osobiste są, narzędzia. O, nóż survivalowy. Guma silikonowa. Z czego się robi gumę silikonową? Z zlepek nasion wodorostów. No już ja widzę, jak ja z moim lękiem przed głębinami płynę na głębiny wodorostów. Już na pewno, na pewno mi się to uda. O kurde, ale fajnie mogę płynąć. Ja, no nie gadaj, no nie. No nie wpłynę tam, nie? Nie ma dupy. Dobra, nie, lecimy. Nie ma co się ten martwić. Tam mam jakiś zlepek koralowców. Ja nie mogę, nie. Powiem szczerze mówiąc, że z tego wszystkiego to, to jest najgorsze, nie? To jest najgorsze. Dobra, walić mi ten tlen. O, ja nie mogę. To jest najgorsze. Zo- Boże, co to było? Ja nie wytrzymam, nie? To za, za grubo, za, za grubo. Za grubo. Tlen, o Boże, nie, ja tam mam płynąć, to mi się słabo robi. Wali mnie ten tlen, w dupie mam. Mogę umrzeć, mnie to tam... Ja już nie chcę, nie? Mi się już odechciało. Jak ja tam popłynąłem, to mi się aż ciepło zrobiło. No dobra. Także ta, ta misja nie była zbyt udana. Ale no dobra, nie, nie poddaję się dalej. Mam grzyb, mam tytan i mam jakąś szafkę.
Ja nie mogę, co z tym mogę zrobić? Eee, nie wiem. Tak naprawdę nie wiem. Kostka odżywcza, przefiltrowana woda, schematy, zasolony bumerang, jakaś wysokopojemnościowa butla. Nie, te dźwięki są najgorsze, nie? Te, to nie ma porównania. Te dźwięki to jest wszystko po prostu. I to się chyba... Mi się wydaje, że się nawet noc robi. Mhm, no chyba tak. Jakiś statek tam jest, ale ja tam nawet nie mam psychy, nie wiem, do tamtego kamienia popłynąć nie mam psychy, także co ja będę mówił, żeby gdziekolwiek dalej popłynąć. Nie no, za mocno, za mocno, naprawdę. Ja nie wiem, ile będzie trwał ten odcinek, bo ja nie wiem, czy moja głowa tyle wyrobi, nie? Jest czwartek, a mi już siada psycha. Dobra, co ja tu mam robić? Boże, mogę iść spać, bo ja już nie chcę tam chyba się... No Boże, nie, już noc zachodzi. Mogę iść spać. Proszę, chcę iść spać. Błagam. Dajcie mi spać, no. Narzędzie napra-, mam narzędzie naprawcze, czy nie mam tego? Nie, no mam gaśnicę. Akurat mi wiele chyba nie da. Chociaż mogę coś mieć w tej skrzynce. A, tu mam tylko flarę, to mi na pewno dużo dało. Jest jakaś drabina. O, jest urządzenie naprawcze. O Jezu, siarka jaskiniowa, guma silikonowa. Ja nie mogę. No dobra, skaner. Dobra, ja chyba poczekam se do dnia i jak ben, poczekam już do tego dnia. Nie, bo ja nie wyjdę w nocy, nie, ja się za bardzo boję. To yy, jak już poczekam do tego dnia, to już wtedy sobie tam coś porobię. Nie wyjdę w nocy, nie ma chuja. Przecież ja nie wyjdę, nie? Przecież ja się tak zesram, że ja nie wyjdę. Czekam na tą noc, na ten dzień, znaczy czekam non stop i już mnie kurwa dobija mnie psychicznie. Przebywanie w tym świecie mnie dobija. Włączanie tej gry mnie dobija już, ja już nie wytrzymuję. Chociaż, cho-, a dobra, mam zrobić palnik. Okej, jest tutaj zadanie. Mam zrobić palnik, gdzie trzeba tam gumy silikonowej. Wykrywam zwiększenie lokalnych poziomów promieniowania. Tendencja ta pokrywa się z uszkodzeniami rdzenia napędowego Aurory, spowodowanymi w czasie kolizji. Fajnie, bardzo mi to wiele wyjaśnia. Wszystko na pewno rozumiem. O, chyba się dzień zbliża. Jak chuj. Te no pa, no dzień się zbliża, elegancko. Kurwa, w końcu. W końcu, ale jeszcze nie wyjdę, nie? Jeszcze nie wyjdę, chociaż... Nie no, jeszcze nie wyjdę. Je-, jeszcze nie, jeszcze słońce nie wstało. Tak, jeszcze jest ten, dobra, czekam aż słońce wstanie.
Dobra, myślę, że jestem gotów. Yy, nie jestem gotów. Dobra, nie, nie, nie się pierdolę. No nie, jak ja mam tam płynąć, to naprawdę mi się słabo robi. To nie jest śmieszne w żadnym wypadku, nie? O, mogę złapać rybę. A, a zaraz złapię, kurde. No nie, no jeszcze te dźwięki, no na pewno, nie? No dajcie jeszcze więcej tych dźwięków. Dobra, idziemy na, na dół. Co to jest? Co to jest? No do, tu się czuję w miarę bezpiecznie, tak? Tutaj te, ta jaskinia jest tak na, na krańcu mojej wytrzymałości psychicznej. Te dźwięki, no nie wyglądają za przyjaźnie. Kurwa, jaki zawał. Co to jest? Jaki kurwa zawał. Ja p***ole. Nie ma chuja, że w to zagram dłużej, kurwa, nie wiem, nie? Dobra, nie, nie, spokojnie, spokojnie. To jest tylko gra, tak? To jest tylko tytuł, Ares. Nie ma się czego obawiać. Nie ma tego. Nie ma lipy, nie ma lipy, nie ma lipy. Spokojnie, spokojnie. To są jakieś kamienie. O, ruda miedzi.
Copper is being powered equipment.
No już widziałem, że mi dobrze idzie, nie? Postęp, postęp, postęp.
Your probability of survival has just increased to unlikely.
Dobra, dalej. Ja nie wytrzymam, nie?
Explore.
To jest w ogóle... Z... Nie. Co te ryby robią tutaj? Co ty robisz? Co ty robisz? Ja nie dopłynę. Dobra, nie. Trochę kusi, trochę kusi. I mi zaraz lewiatan tutaj wyjebie. Dobra, po usłyszeniu tego dźwięku stwierdzam, że wyjebane. Nie płynę tam. Zaskończę tę, tą rozgrywkę, naprawdę już. Nie, za, za grubo, już czuję się, jakbym to trzy godziny grał. O dobra. Osobiste, sprzęt. I co tu mogę zrobić? Na gówno. Eee, gaśnica, no na pewno mi się przyda. Elektronika, miedziany przewód, to to nie. Szkło też nie. Kurde, ja chcę silikon. Mogę silikon, czy, czy mi nie dacie silikonu? Bo ja naprawdę nie chcę już tam tą nurkować. Mi się... Ja już mam dość. Ja to tylko na tym biomie będę pływał, nie? Mi się już nie chce. Mi się już nie chce. Co to jest? Bo ja tam dalej to nawet nie wypłynę, bo ja to się boję. Co to jest? O, tu coś jest. Siema.
Wow, ale super.
Myślę, że obce jaja mi się przydadzą. W tym eksperymencie, jakim jest Subnautica. Co tu jest? Jakiś znowu grzyb kwasowy, którego mi się nie chce zbierać. Ej, nie, no tak da się oswoić z tym światem, nie? Tak da się oswoić. Tak całkiem przyjemnie już się tutaj pływa, na tym biomie, bo na razie to jeszcze nie jestem gotowy. Ja się... Co to jest? Nie, nie. No idziesz do domu, nie? Co się stało? Aha, bo ja miałem mało tlenu, dobra. Nie, dobra, ja... Ja... Nie, ja już nie wytrzymam, nie? Nie, nie, dobra. Kurwa. Za dużo, za dużo. Zdecydowanie za dużo.